Miło panią widzieć, to ja panią zaproszę do gabinetu, doktor już czeka.
Dobrze. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam ponownie. Trochę czasu minęło. To ile tych zabiegów w międzyczasie pani miała?
Tak, tak. Jestem już po 4 zabiegach. 3 dni temu miałam ostatni zabieg. Tak.
A, teraz był świeżo właśnie zrobiony, tak?
Tak, no tutaj widać, bo troszeczkę mocniej pewnie mam robione na ramieniu niż na twarzy.
No tutaj się wydaje, że to jest taki odczyn pozabiegowy w tej chwili, że tak?
Tak, i trochę strupki jeszcze są. Tak, to już w ogóle praktycznie nie widać. Myślę, że to był ostatni zabieg. No a tutaj jeszcze na twarzy myślę, że jeszcze kilka zabiegów. Troszkę wolniej schodzi. Liczyłam się z tym, że proces usuwania będzie trwał około roku. Chociaż i tak jestem już zadowolona z tatuażu na ramieniu, bo go praktycznie już w ogóle nie widać.
Ja pamiętam, że też namawiałem panią, żeby troszeczkę rozpuścić usta i dla mnie one dziś wyglądają super.
Tak.
No, te są takie właśnie proporcjonalne. Jak pani się z tym czuje? Nie jest lepiej?
Lepiej chyba, lepiej.